Odbiornik ROW 01 jest jednokanałowym urządzeniem zasilanym napięciem sieciowym 230 V. Urządzenie należy połączyć według instrukcji obsługi dołączonej do opakowania. Po otwarciu aplikacji może pojawić się informacja o konieczności wprowadzenia danych logowania do naszego konta Supla Cloud. Taka sytuacja nastąpi w momencie logowania się z nowego telefonu. Poprawnie wypełniamy dane logowania do naszego konta Supla. Po chwili pojawi się główne okno aplikacji. Przechodzimy do dodawania nowego urządzenia. Aplikacja Supla może nas poinformować o konieczności udostępnienia danych lokalizacyjnych GPS. Jest to konieczne, aby program mógł odnaleźć nowe urządzenie Supla. Aplikacja poprosi nas o podanie nazwy sieci Wi-Fi oraz hasła. Wypełniamy wszystkie informacje konieczne, aby urządzenie mogło połączyć się z siecią internet. Po podaniu danych naszej sieci Wi-Fi przechodzimy do konfiguracji urządzenia. Naciskamy Start, a następnie czekamy do czasu, gdy urządzenie zostanie dodane do naszego konta Supla. Jeśli rejestracja nowych urządzeń jest nieaktywna, to program poinformuje nas o konieczności zalogowania się do naszego konta. Urządzenie zostanie poprawnie wykryte, aplikacja prześle nam stosowny komunikat. Naciskamy Połącz, aby zakończyć proces dodawania urządzenia. Urządzenie zostało poprawnie dodane do naszego konta Supla. Od teraz możemy nim sterować z aplikacji mobilnej.